Czy wiedzieliście, że ślimaki afrykańskie to jedne z najbardziej inwazyjnych zwierząt na świecie? Te niepozorne i urocze stworzenia, które często trzymamy w domu jako pupila, potrafią być prawdziwym koszmarem w niektórych częściach świata. Zacznijmy od tego, że dorastają one nawet do pół kilograma wagi i sam ich rozmiar robi już wrażenie, a to dopiero początek problemów. Oryginalnie pochodzą one z Afryki, ale zostały rozniesione przez człowieka po całym świecie. W nowych miejscach nie mają wielu wrogów naturalnych, dlatego rozmnażają się w zastraszającym tempie. Jedna sztuka potrafi znieść nawet kilka tysięcy jaj w ciągu roku. Są wszystkożerne, zjadają setki gatunków roślin, w tym uprawy rolne. Jest to bardzo duży problem, ponieważ rolnicy tracą w dużych ilościach uprawy kukurydzy, ryżu czy innych warzyw. A to powoduje mniej jedzenia, no i wyższe ceny. Dodatkowo ślimaki te potrafią przenosić różne choroby czy pasożyty, więc kontakt z nimi może być nie tylko szkodliwy dla przyrody, ale również niebezpieczny dla zdrowia. Ślimaki te, jeżeli opanują raz dany teren, bardzo ciężko jest się ich pozbyć. Jest to dodatkowo bardzo kosztowne i trudne w realizacji, dlatego w wielu krajach jest zakaz ich importu i hodowli. W naszym kraju na szczęście ślimaki te wypuszczone na wolność nie są w stanie przetrwać i gdy tylko się ochłodzi, po prostu z natury znikną. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się i cześć!